To ma znaczenie, idę ulicą do domu, widzę wyrok, kładę się tam, będę śnić, będę sobie śnić. Szczypię się, sprawdzam, czy to sen, to sen, to mój świadomy sen. Więc przybiję piątkę z kim? Z Michaelem Jacksonkiem. Onkiem, onkiem, nagrywam nowy banger, banger, banger. Robię salto w tył i piruet w przód. Portal odpalony, jestem w maku. Zamówiłem drwala bez żurawiny i sałaty i bekonu. To sen, więc robię co chcę, co chcę, co chcę, co chcę. Robię salto w przód, to i piruet w tył. Portal odpalony, jestem na siłowni. Podnoszę 500 kilo, w czym w martwym ciągu, ciągnąc w górę ciężar. To nie koniec. Yo, magicznie jestem znów w domu z wariatami. Gramy w gry, wszystko wygrywamy. Moc taką mamy, silną wciąż, silną wciąż moc mamy. Przypominam sobie, że to sen. Jest tak dobrze, że wylądowałem w czystej Odrze. Bez zarazków i bakterii są tam bratki i wariatki. To przecież takie kwiatki. Tulipanki i skakanki również to są kwiatki. Narcyzy i czarnuszki, moje ulubione kwiatuszki. Wyrywam chwasty, czary mary, każdy chwast zamieniamy w tulipany. Czarnuszki i inne kwiatuszki. Dalej śnie. To. Szczypię się, szczypię się sam. To świadomy sen, to świadomy sen. Przyjazna atmosfera. Era, era.
Radości, godzinie przyjemności. Wszystko tu ma sens, dalej śpię, jest tak dobrze, że jestem przy bobrze. Obserwuję mysie, robię co chcę, co chcę, co chcę. Nuta nagrana z Michaelem Jacksonkiem. Ej, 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 drwal z maka, zamiast bułki, a chlebem zjedzony. Ej, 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 lecę w kosmos rakietą i myślę, że się budzę. Ej, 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 lecz się nie obudzę. Ej, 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 to wszystko jednak nie był sen. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Nie wierzę, nie nagrało mi się.